Cześć kochani, witajcie, z tej strony karolliciouss. Dzisiaj zabieram Was na Brooklyn, na którym już się znajdujemy. To wydaje mi się, że chyba najsłynniejsze jest steakhouse'owni. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, wydaje mi się, że tak. W Nowym Jorku jest to restauracja Peter Luger Steakhouse. Jest to restauracja założona w 1887 roku, czyli jest to restauracja z XIX wieku. I z tego, co się orientuję, tak naprawdę zasady, wszelkie działania tego lokalu, jeżeli chodzi o ich tradycje, zostały zachowane do dnia dzisiejszego. Także chodźcie, przekonajmy się, czy jest to warte tego, czy jest to warte swojej ceny przede wszystkim, ale o cenach później. No i czy sam smak nas zachwyci. Także zostańcie z nami i zapraszam. Moi drodzy, jest to restauracja z ponad 135-letnim stażem. Zobaczcie, jak wyglądają ich karta, jak wygląda ich karta menu, jakie mają ceny. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o dania, to ich zakres nie zmienił się przez te ponad 100 lat. <laughs> Zobaczcie, jakie są ceny za steki. Tutaj zobaczcie, jaką mamy lokalizację. Czyli jest w Las Vegas, mamy w Tokio, mamy Great Neck, New York i na Brooklynie, tu gdzie się znajdujemy właśnie. Moi drodzy, właśnie przyszły do nas czekadełka nasze. Poczęstunek od restauracji, <laughs> tak to możemy nazwać. Dostaliśmy wybór różnych chlebków, zobaczcie. Wyglądają naprawdę yummy. Do tego mamy masełko i najprawdopodobniej ich signature sos.
Lugers.
Tak, i ciekawostka jest, że oni ten sos normalnie mają swój opatentowany i sprzedają w butelkach. Tak naprawdę wydaje mi się, że w każdym albo no co drugim sklepie.
W większym food markecie.
I ja. Zostaliśmy właśnie obsłużeni przez pana kelnera. Z tego co wiem, są to kelnerzy, którzy tak naprawdę pracują tutaj po 20, po 30 lat, więc naprawdę ich wiedza jest przeogromna. Zadaliśmy mu kilka pytań odnośnie steków, co powinniśmy wybrać tak naprawdę. Pan nam, wydaje mi się, że znakomicie doradził, ale jak okaże się ze smakiem, to zobaczymy później.
Obsługa była super, też uprzejma.
Naprawdę, naprawdę jest top poziom.
Bardzo miły facet.
Sam wystrój lokalu są to drewniane panele, wszystko zachowane w bieli, w drewnie tak naprawdę, czyli takie rustykalne. No, mogłabym rzec, że nawet jak możemy zobaczyć po żyrandolach, <laughs> niewiele się zmieniło od tych ponad 135 lat, coś takiego. Jestem bardzo excited. <laughs> Moi drodzy, tak naprawdę już Mieliśmy cały koszyczek pieczywa. <laughs> Wydaje mi się, że ja zaraz będę pełna po pieczywie i nie wiem, czy zmieszczę po prostu tego steka, gdyż porcja, która przyjdzie, będzie naprawdę przeogromna. Wzięliśmy tego steka for two, czyli dla dwóch osób. Nie będę ukrywać, że jedliśmy go już wcześniej. Pierwszy raz chyba go jedliśmy, serio, 5-6 lat temu.
W covidzie.
No, chyba w covidzie, nie? Na moje urodziny albo na twoje.
No to 3 lata temu.
Chyba dalej.
Dobra, nieważne, no.
No, wydaje mi się, że dalej. No i wtedy był naprawdę, naprawdę przepyszny, no i porcja była ogromna. Dostaliśmy chlebki, wydaje mi się, że trzy rodzaje. Dostaliśmy jakiegoś palucha z kminkiem. To dwa rodzaje, nie, trzy.
Dwa rodzaje. Były bułeczki czosnkowe i...
Trzy. I była mała drożdżóweczka jeszcze, taka okrągła. Było takie plain drożdżowe, czy zwykłe. Były dwie z cebulką w środku bodajże i na zewnątrz. I były dwa paluchy właśnie z caraway seeds, czyli z czym? Z kminkiem, tak?
Tak.
No akurat to nie jest moja bajka, ale nie było to jakieś mocno wyczuwalne. Po prostu ja nie lubię tego zioła. To jest takie moje private. Kiedyś w tym miejscu, na samym początku, znajdowała się tawerna z kręgielnią. W ogóle Peter Luger Steakhouse upadł w 1950 roku bodajże, kiedy umarł pierwszy właściciel tej restauracji. Później wykupił chyba tę restaurację jakiś tutaj pracownik, była kiedyś jakaś tutaj fabryka metalu, coś takiego. I on wykupił tę restaurację, po prostu odnowił ją. Odnowił? Słowo? Pomóż mi. <laughs> Uzdrowił?
Nie no, wyremontował.
Wskrzesił? Wskrzesił, po prostu odnowił. O, już wiem, przywrócił do życia tę restaurację i tak naprawdę wywindował ją teraz. No wiadomo, już tamten właściciel, który też odkupił, nie żyje, ale tak naprawdę dalej prowadzi to jego rodzina. Restauracja jest, wydaje mi się, że raczej tłoczna. Nie można sobie tutaj tylko od tak wejść, tylko musieliśmy wcześniej rezerwację robić. Robiłam chyba 4 dni wcześniej i to też nie jest tak, że na przykład wszystkie godziny były dostępne, wszystkie dni, więc jeżeli planujecie przyjść sobie z dnia na dzień, zapomnijcie o tym, kompletnie nie ma takiej opcji. No i dodajmy, że jesteśmy w poniedziałek tutaj w środku dnia, godzina druga, trzecia, więc tak naprawdę...
Oh, thank you, sir.
Here you go, my friend.
I really appreciate that.
A, thank you.
Would you guys like some more bread?
No, we're good.
Oh no, we're good, thank you.
We're good. Thank you.
A właśnie podszedł do nas pan kelner, zrobił nam dolewkę z wody. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, tutaj obsługa jest naprawdę na najwyższym poziomie. Jak sami widzicie, non stop o nas dbają, pytają, podchodzą się, czegoś nam brakuje. A nagrałeś żyrandole? Stolik przed nami, czyli za moim operatorem, dostał swoje jedzenie. O mamo, żebyście to poczuli przede wszystkim, poczuli ten zapach tych steków, które tutaj przyszły do nich. Can't wait, can't wait, moi drodzy.
Now this is how it looks when it's medium.
<laughs> That's medium?
That's perfect.
Looks good, yeah.
Now, the extra charcoals.
Oh my god.
Especially for you.
Only for you.
Wow. Yeah, I can see the difference right now.
I told you I'm hot.
<laughs> Nice.
Thank you, sir.
So you've got the medium, yeah.
Perfect.
Now, we can try one of each, huh?
Mm-hmm. Okay, let's do it. Mm-hmm. Yeah, delicious.
Oh,
Mm-hmm.
Looks like you've done this before.
<laughs> A few times, right?
yeah.
A few times. <laughs>
And here we go, guys.
Uh-huh.
Vitamins here, vitamins. Miss the filet mignon, the New York strip, huh? T-bone, porterhouse cut.
Mm-hmm.
Yes, sir.
There you go. Filet mignon, New York strip.
Oh, yeah, I love the vitamin.
You have filet here, strip over here.
Okay.
Awesome.
Okay? Miss, crispy, crunchy.
Those are crispy, yeah. <laughs>
German fried potatoes.
Okay, I'm gonna fork. Okay. Thank you.
A little more crispy here.
There are more? <laughs>
My friend, only little.
Only a little bit. Yeah, that's enough.
Oh, you know him.
<laughs>
<laughs>
There you go. But be careful, this is a hot plate. Huh?
Yes, sir.
Only touch with the napkin. And say hello to Popeye.
Oh, yeah.
Hello, Spinaci. Miss, my friend, I don't know what you're going to do with more muscles, but
Oh, yeah. Oh, yeah. Load this one up.
Can't wait to try that.
Thank you.
there you go. Guys, attack. Enjoy, huh?
Thank you.
Looks awesome, thank you. Okej, moi drodzy, jak widzieliście, sami teraz możecie ocenić.
You got to pay the sheriff.
Pan nam to zaprezentował przepięknie. No co, jesteśmy w steakhouse'owni, zaczniemy od ziemniaczków. <laughs> Dobra. Mhm. Są pokrojone w małą kosteczkę, lekko przypieczone. Wydaje mi się, że są robione w piekarniku i chyba tylko jest dodana sól i pieprz, nic więcej z takich przypraw. No ale przejdźmy do gwiazdy, czyli do samego steka. No, jest medium. Wcześniej pokazywałam, tutaj mamy ich sos, który sami robią tutaj.
I got to pay the sheriff here. I got road for you, my friend. That's the point for you. Your paycheck.
Zobaczcie.
You did a good job.
No, jest medium.
Did you help him where you deputy sheriff? Yeah, okay, then you get a half a stack, right?
Wow.
Wonderful. Oh my God, we got to give you back.
Teraz wszystko razem.
Give back to you. There you go.
You're so very welcome. Thank you for your help there.
Naprawdę it's delicious. Wydaje mi się, że jest nawet jeszcze lepszy niż to, jak wtedy jedliśmy. Naprawdę. Jest tak rozpływający się w ustach, jest z zewnątrz, właśnie jak pan powiedział, crispy. Zresztą jak sami słyszeliście, to syczenie, jak nam pan przyniósł. No stek jest tak miękki, kruchy, tak się rozpływa w ustach. Bo to są w ogóle steki porterhouse, które oni tutaj sami, a jak to powiedzieć, dry age steki, że sami tutaj suszą.
No to jest jakiś taki proces.
Że one dojrzewają, że one tutaj dojrzewają, oni mają tutaj piwnicę pod lokalem całym i tam te steki właśnie dojrzewają tutaj przez kilka tygodni tak naprawdę, zanim je podadzą.
Tak.
Nieziemskie, serio. Wydaje mi się, uważam tak, że jest to najlepszy stek, który jadłam do tej pory. Nawet nie wiem, czy nie jest lepszy od tego wagyu, co jedliśmy w Kalifornii, jak byliśmy, serio. Bo tamten wagyu to po prostu ma swoją historię i w ogóle całą tą otoczkę, że jest wow, wow, i te krowy śpiewające i bla, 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 wszystko dookoła. Ale dla mnie chyba wagyu jest za tłuste takie. A to naprawdę się rozpływa w ustach. Także pozwólcie mi dalej konsumować i czekajcie na więcej. Zobaczcie, moi drodzy, jak to wygląda. Serio. Naprawdę ten stek jest nieziemski. Naprawdę bomba. Jeszcze z tym sosem. Sos jest ich taki lekko słodki. Wydaje mi się, że chrzanowy też. Lekko pikantny, ale nie za bardzo. Chyba właśnie to, że są one sezonowane, te steki, daje im taki posmak. I wydaje mi się, że oni tutaj w ogóle chyba przypraw jakoś nie używają do tych steków, naprawdę. Wydaje mi się, że to jest jakiś pieprz, sól, coś takiego, że nie ma tutaj żadnej mieszanki na nich. Wydaje mi się, że to po prostu właśnie czyste steki. No i zobaczcie samo podanie.
Bardzo delikatny, subtelny smak mięsa.
Naprawdę.
I na pewno nie jest niczym faszerowany.
Zobaczcie, jak to fajnie wygląda.
Nie dość, że bardzo fajnie chrupiący wewnątrz, to czysty, bardzo soczysty wewnątrz.
No i chrupka.
I czuć tą krew.
Naprawdę, jeżeli jesteście w Nowym Jorku, bądź kiedykolwiek będziecie, jest to miejsce must have to see. Nie pożałujecie.
Proszę odłożyć telefon i proszę skupić się na widok.
Jak zwykle jesteś. Świetną sprawą jest to, że w tym steku dla dwóch osób, steak for two, macie dwa rodzaje mięsa. A tak jak pan kelner nam powiedział, mieliśmy tutaj kawałek filet mignon i tutaj był T-bone, czyli ten cały.
Tu był filet, a tu był stek z kości.
Dokładnie tak. <laughs> Wydaje mi się, że porcja jest na tyle duża, że jeszcze jedna osoba by się tutaj spokojnie najadła tym. Serio. Jak możecie zobaczyć na załączonym obrazku, było tak dobre, że zjedliśmy nawet talerze. Ha, ha, ha. Było wyśmienite. Serio, od samego początku, tak naprawdę do samego końca. Było wszystko Na takim poziomie, <laughs> na najwyższym. Pan kelner jest niesamowity, żartował sobie z nami, chyba powiedział, że z Austrii pochodzi, tak? O ile się nie mylę. Taki trochę żartowniś, ale naprawdę przyjemny pan. Tak jak powiedziałam, naprawdę nie pożałujecie. Jeżeli kiedykolwiek będziecie w Nowym Jorku, bądź jesteście teraz, przyjdźcie tutaj koniecznie. Mimo tego, że powiedzieliśmy panu kelnerowi, że nie mamy już kompletnie miejsca na żadne jedzenie, pan kelner przyniósł nam kartę deserów. Zobaczcie, co mają. No i oczywiście zamówiliśmy Holy Cow. Zobaczcie, moi drodzy, właśnie dostaliśmy Holy Cow. Ten pan kelner jest niesamowity <laughs> kompletnie. Właśnie dał nam taką rekomendację, zapytałam się go, czy chce z nami siąść i spróbować, bo powiedziałam mu, że nie mam miejsca już, żeby to zmieścić. To <laughs> powiedział mi, że niestety podziękuję, bo wie, kto to robił, <laughs> także to była wisienka na torcie, moi drodzy.
Na torcie.
A oto przed wami Holy Cow. Nie tutaj, tutaj. <laughs> No więc porcja iście amerykańska, czyli nie wiem, co to znaczy small size. <laughs> Nie jest to taka zwykła śmietana śnieżka. Czuć, że sami ubijają tutaj tą kremówkę. No, czekoladowy sos nigdy nie może być zły. Mamy orzeszki włoskie. Ej, serio, już nie mogę. Naprawdę, ja to jem tylko i wyłącznie do was, dla was. Więc docencie to, zostawcie suba, przyciśnijcie dzwoneczek, bo robię to dla was. Ogólnie na co dzień chodzę na siłownię, staram się przynajmniej i trzymać dietę. A to jem tylko dla was. No może nie tylko. Jest to czekolada i kremówka. O, i lody waniliowe. Zobaczcie, jednak nie podołaliśmy całemu Holy Cow. Przerosło nas to. No i oczywiście nasz pan ukochany kelner przyniósł nam jeszcze ich signature, nie wiem jak to powiedzieć, a signature, a bitcoiny.
Signature.
<laughs> Także zobaczcie, moi drodzy, dostaliśmy żetony i za 3, 2, 1 rozłączamy się z wami i jedziemy do Vegas.
Wzbogaciliśmy się o 6 bitcoinów.
Także życzcie nam powodzenia. Wybaczcie, że nagrywam do was z samochodu, ale dzisiejszego dnia w Nowym Jorku mamy prawie 40 stopni Celsjusza. Jeszcze humid, czyli ta cała wilgotność jest dzisiaj nie do zniesienia. Naprawdę pogoda jest iście tylko plażowa, a że jesteśmy wśród blokowiska, no to jest ciężko. No więc tak, do sedna. Ogólnie zapłaciliśmy jakieś $220. Pozwólcie, że się posłużę ściągą. Do tego oczywiście doliczyliśmy tipa dla samego pana kelnera, gdyż jego obsługa była naprawdę niezawodna, naprawdę świetna, serio.
I wiecie, taki no, na spokojnie można z nim było porozmawiać, na wszystko wam odpowiedział, doradził, co potrzebujecie. No i przede wszystkim naprawdę ma przeogromną wiedzę. Zapłaciliśmy $220, tak jak powiedziałam. Sam steak, czyli Porterhouse Steak for Two, kosztował nas 147,90. Czy jest to dużo? Szczerze mówiąc, uważam, że nie. Wydaje mi się, że teraz naprawdę są steki jeszcze w dużo wyższych cenach, a ta porcja była naprawdę przeogromna, tak jak powiedziałam, spokojnie najadłyby się nią 3 osoby. My oczywiście dostaliśmy na wynos, bo tak jak powiedziałam, no mimo tego, że przyszliśmy mega głodni, to i tak nie daliśmy rady tego zjeść i dostaliśmy wyprawkę do domu, więc będziemy mieć i na kolację, i na śniadanie steka. Dodatkowo za szpinak 37,90, no ten cały taki półmiseczek. No i ziemniaczki kosztowały nas około $17. Naprawdę zaufajcie mi, warto, naprawdę warto. Nie zawiedziecie się, jest to serio kultowe miejsce. Z tego co nawet sprawdzałam, tutaj były nagrywane kilka filmów dość znanych, ale dla ciekawskich to może będzie dla was zadanie domowe, żeby sprawdzić, w jakich filmach, bo też nie chcę tutaj rzucać jakichś słów na wiatr, bo nie sprawdziłam tego, a jak wiemy, research jest niezbędny. Uważam, że było warto. Naprawdę jest to jeden z najlepszych steakhouse'ów w Nowym Jorku, nie wiem, czy w Ameryce. Jeszcze dużo przed nami. Jest to miejsce warte odwiedzenia na mapie kulinarnej. Dzięki serdeczne, że byliście ze mną. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Pozdrawiam, karolliciouss, cześć!